Cześć, witajcie, z tej strony Super Farmer. Dzisiaj taki vlog krótki. Chyba że coś jeszcze będzie ciekawego, to dokleję, a jak nie, to tak. Zresztą była ankieta na Instagramie, na którego zapraszam. W opisie, tam często właśnie robię takie ankiety. Na przykład tak jak ta, jakiej długości chcecie filmy. No i to dodałem wczoraj. Dzisiaj tam wyszło, patrzyłem rano, że najbardziej chcecie takie vlogi długości od pięciu do dziesięciu minut, a więc dla mnie no problem. No i co, dzisiaj pierwszy raz, pierwsze cięcie zielonki dla bydła. Głównie po prostu tak dla wyrównania, bo wchodziły krowy no i trochę wchodziły jęczmień. No i trzeba było go wyrównać, żeby później było lepiej dla kombajnisty. No i po prostu poprzeczniaki, żeby zbyt już nie wchodziły. No i tutaj ile jest, no, z trzy taczki zielonki, tak przywiezione po prostu, żeby... A zresztą też już od przyszłego tygodnia prawdopodobnie będziemy ciąć już na bieżąco, a to tak po prostu, żeby przyzwyczaić je, żeby nie dostały laksy jakieś. Mm. No co? Przyczepa, właśnie skończyłem nagrywać film, jak mamy tutaj przerobione różne rzeczy. Albo go już macie, albo dopiero niedługo na kanale będzie. No to ciapek pięknie się prezentuje. Umyty, świeci się, albo czy razi. Myślę, że ładnie zestaw wygląda. I co? Pójdę wam pokażę jeszcze może nową, nową, no, lucernę, która była siana. No to może tak teraz myślę, nagram wam tak jakby sytuację na polach, jaka jest na dzień dzisiejszy, czyli na, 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 na dziewiątego maja, sobota. Tutaj jest lucerna, już kilkuletnia, jest niezła. Ją będziemy ciąć drugą, niech jeszcze sobie podrośnie. Są jakieś kwiatki, no to one wszystko zjedzą, te rogate dziadostwo. No, zapowiada się dobrze. Tutaj obok mamy jęczmień, który właśnie miał być cięty teraz na zielono, ale jednak idzie pod kosę, pod kombajn. Jest właśnie z siewką lucerny. Był siany ostatniego września, jak już mówiłem na vlogu z oprysków drugim chyba? Nie, pierwszym. Było siano ostatniego września, jeszcze do zimy w październiku albo w listopadzie było ścięte. No i jest tak, jak widać. Co? No dostało jedynie tyle, że dostało trzy razy odżywkę. No i jest elegancko. U mnie w okolicy to niektórzy takiej bez siewki zwykłej takiej nie mają. No zielska zbyt dużo nie ma. Ale to jest na i tak słoma paszowa, więc nawet lepiej. Teraz idziemy na pole.
E, tutaj, jak już widzicie, jęczmień zimowy. Ten, który taki mi się podobał. Było jajo na środku, jest pięknie, teraz zalał. Został jeszcze drugą dawkę odżywki, żeby trochę się wyrównał, bo to na środku było jeszcze ręcznie siana na saletrzak, ale to zbyt dużo nie dało. No, zapowiada się pięknie. Ładne kłosy, jak na ten rok. Tutaj już praktycznie po ciągniku zalało. Robimy ścieżek, no bo nie pozwala na to sprzęt. Znaczy dałoby się siewnikiem, ale siewka rzuca inaczej, opryskiwacz inaczej pryska. I tu jest właśnie ta lucerna. Można powiedzieć, że roczna. Będziemy ją ciąć jako pierwszą, jest niższa, ale wpakował się taki rumian. A to koperek mówię, ale to jest rumian podobno. Mieliśmy to rok temu tam dalej na łące, już nie chcę mi się tam iść, no to porosło na półtora metra, ale łodygi to miało grubsze od kukurydzy. Więc nie ma co, tniemy to teraz. On już drugi raz nie odbije, a lucerna będzie miała ładnie do rośnięcia. E, co? No, tam już mi się nie chce iść dalej na pola, więc powiem tylko, no co, mm, pszenżyto może być. Ziemniaki wychodzą, oprysk trzyma. Ja idę do dalszych obowiązków. Myślę, że właśnie około pięciu minut już mamy. Także trzymajcie się, zostawcie subika, łapeczkę, komentarz jakiś, jak możecie ocenić film, kanał. I trzymajcie się do następnego, cześć.